Pani magister, ta pogoda mnie wykończy. Ma pani coś, żeby mi poprawić ten humor? Coś, żebym nie czuła się tak staro, żebym czuła promienie słoneczne. Witamina D3 już nie działa. Ibum Zatoki Max nie działa na ból głowy. Samotność doskwiera. Może mi pani coś doradzić? Mówi pani brak słońca, zero humoru, samotność i starość. Żaden z tych leków pani nie pomoże, ale mam coś spod lady. Specjalnie dla pani. Jacek Galiński, Zabójczy tandem i powiem pani książka, ale która panią przeniesie w inny świat. Będzie słoneczko, będzie uśmiech, będzie zagadka kryminalna i gwarantuję, że od razu pani przestanie myśleć, że jest pani za stara, bo tutaj dwójka staruszków, ale tak dokazuje, że młodzi wymiękają.